Nazywam się Kacper. Te miksele zbudowałem ostatnio całkiem sam, bez żadnej instrukcji.
Zobacz, jakie mikselki, jakie mikselki, jakie mikselki.
Z wyobraźni.
Kacper, a z których mikseli je zbudowałeś?
Z fioletowych i zielonych.
No to przedstaw po kolei. Jak się nazywają, jak ci to poszło.
Jak go nazwiemy?
Jak chcesz?
Nie wiem ja.
To powiedz, jak się nazywały te trzy, z których ich zbudowałeś?
Dobrze. Te miksele, z których go zbudowałem, to nazywały się Berp, Pakałaka i Snacks. A te miksele, z których tego zbudowałem, nazywają się Dribal.
Siadaj.
No ale gdzie są te instrukcje? Bo ja nie wiem, jak oni...
Ja też nie wiem, tu nie ma ziemi. Jest.
O.
Dribla, Slashu
I
i Gurgel.
Tu jest mamy.
Slashu i Gurgel.
Proszę mama. Proszę mama.
te miksele, z których go zbudowałem, to nazywają się Tribal, Slasher
Gurgel.
Zostaw to.
i Gurgle.
I co mają? A co ten fioletowy umie robić?
Fioletowy umie ruszać łapami w ramionach, przy dłoniach i przy ciele. I cały czas się rozpada.
A zielony?
Zielony może latać, może merdać ogonem i ruszać rękami.
Trudno było je zbudować?
I buzię otwierać. Nie, nie było ich trudno zbudować.
A jakie masz następne plany?
Następne plany mam zbudować no pomarańczowych i ratów razem.
Hmm.
Pa, pa.
<laughs> Pa, pa.